Dzisiaj odcinek, na który długo czekaliście, czyli oglądanie waszych budowli. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Zapraszam także na grupę na Facebooku, na której możecie pochwalić się swoimi budowlami i memami albo zadać pytanie. A więc cały odcinek zaczniemy od tego, że zobaczymy sobie najlepsze prace, które postanowiłem w jakiś tam skromny sposób wynagrodzić. I pierwszą taką osobą jest Neft. Jak widzicie, Neft stworzył super zestaw, ucieczka przed policją. Mamy minifigurkę Lloyda, mamy dwóch policjantów, w tym oczywiście ten Handdog McBrack, który jedzie sobie w bardzo ładnie zbudowanym samochodzie. Jest też jeden kryształowy wojownik. No i to, co mnie urzekło, to to, że Neft wstawił to wszystko po prostu, wiecie, na pudełko. To wygląda jak prawdziwy zestaw i dlatego pomyślałem, że należą się tutaj jakieś nagrody. Także do Nefta polecam jakieś tam losowe magazyny Lego, ale to nie koniec, ponieważ przysłał on także jeszcze jedno zdjęcie jednego zestawu, a mianowicie set o nazwie W złym miejscu, o niewłaściwym czasie. Finałowa bitwa. Mamy taką wielką postać Garmadona, mamy naszych ninja z, ze złotymi broniami i jest też na górze tam taka figureczka Garmadona z mega bronią. Wygląda to wszystko naprawdę dobrze. Neft zadbał nawet o to, żeby tutaj były takie malutkie okienka, e, które, które po prostu pokazują nam, jakie tam mamy funkcje bawialne. Wszystko to jest po prostu świetne i kupiłbym ten zestaw. Gdyby był, to bym go kupił. Kolejnym zestawem, który wręcz mnie urzekł, jest Wojira. Jednak nie jest to taka zwykła Wojira, ponieważ jest to statek Ronana i jego złoczyńców. Antoni zbudował po prostu to, co widzieliśmy w czternastym sezonie, gdzie Ronan, żeby po prostu wyciągnąć pieniądze od strażników z wyspy, udawał Wojirę ze swoim pięknym statkiem i ten statek tutaj wyszedł świetnie. Kocham, a, piękny jest. I dlatego pomyślałem, że do Antoniego też jakieś tam magazyny polecą, e, także gratuluję. Dobra, to lecimy do kolejnej budowli. Jest tu budowla od Maciola i on stworzył historię Harumi. E, jest to taka wielka, okrągła budowla, na której górze mamy gigantycznego pająka. Jakbym go zobaczył naprawdę, wiecie, gdzieś w pociemku, to przestraszyłbym się, że to jest prawdziwy pająk. W każdym razie tutaj mm, to koło jest podzielone na kilka części i każda z nich przedstawia jakiś moment z życia Harumi. Tutaj na przykład mamy mm, to, jak zawaliła się, e, zawalił się budynek w sezonie dziewiątym. Mamy także sceny, gdzie rodzice zostawiali ją w windzie e, w dzieciństwie. E, Jest też scena tutaj z, z Lloydem w świątyni, kiedy ona się ujawniła. Mamy e, fragment z więzienia i tutaj bardzo podoba mi się to, że Maciol, wiecie, stworzył sam tą maskę kabuki, więc ta scena wydaje się mi jeszcze bardziej wiarygodna. No i mamy także scenę, jak Harumi atakuje Mrocznego Władcę. Mamy też Lloyda z kwiatami i podejrzewam, że to już jest jakieś tam przyszłość, przyszłość Ninjago, także naprawdę świetna budowla. Ona raczej nie nadaje się na zestaw, No chyba że na jakieś osiemnaście plus, bo tak to wydaje mi się, że jest to zbyt skomplikowana budowla, jak na zwykłe Ninjago. W każdym razie Maciol, też jakieś tam magazyny do Ciebie polecą. I to tyle, jeśli chodzi o te prace, które postanowiłem wyróżnić, które postanowiłem nagrodzić, ale wcale to nie jest koniec tego filmu i wcale to nie jest koniec super prac, ponieważ większość waszych budowli jest po prostu świetna i teraz sobie będziemy je powoli oglądać. Wojtek przykładowo zbudował kilka scen z szesnastego sezonu. Jak widzicie, mamy wyspę, całą latającą wyspę Mrocznego Władcy. Tam jest nawet Harumi, co prawda nie oryginalna, tylko stworzona customowo, ale jest, jest, czy nie? Fajnie, że się postarał, że postanowił coś takiego zrobić. Na dole też rozgrywa się jakaś potężna bitwa, mamy nawet pojazd Kaja, Samuraja, czy Samuraja no Mecha, Samuraja X, także naprawdę fajnie. Podoba mi się to, że ta wyspa jest w powietrzu, tak? Że, że tutaj, że Wojtek użył tutaj przezroczystych elementów i dzięki temu ta wyspa faktycznie wygląda, jakby latała. To się zaś zbudowała Brickheadsa. My, znaczy, tak to wygląda. Na styl Brickheadsa, tak bym to nazwał. O, jest to oczywiście Kai, a z tyłu piękne ogrody Ninjago. Zazdroszczę tego zestawu. Tadek stworzył chyba największą budowlę, jaką w dzisiejszym odcinku zobaczymy, ponieważ jest to ogromny tytan e, Garmadona, który rozrywa właśnie w swoich rękach perłę przeznaczenia. Ten tytan według jego opisu ma sześćdziesiąt centymetrów wysokości, także naprawdę gigant. Jestem pod wrażeniem. Podoba mi się to, że tam na dole są też samochody, jeden z nich świeci się, jest też gigantyczny budynek. Wow, naprawdę kawał dobrej roboty. Szymek stworzył zaś scenę w oku prastarego w tej naszej wielkiej dżungli, chociaż powiem wam szczerze powiedziawszy, że tutaj jest taki, taki jak to się nazywają, to, no w każdym razie to wygląda tak wężowo, jakby tutaj wężonowie gdzieś łazili i, i coś kombinowali. Może to pomysł na kolejny sezon Ninjago. Sysek zbudował swoją własną wersję Smoka Moro i wygląda ona naprawdę bardzo dobrze, jest bardzo długa, chciałbym poznać jej rozmiar. Stary fan wrócił zaś do przeszłości, do sezonu czwartego, gdzie nasi ninja musieli w dżungli przeżyć, jak zostali tam zrzuceni. I mamy tutaj, proszę, walkę z kulturystami Chena, całkiem przyjemny mocek. Bardzo podoba mi się to, że jest gęsta ta roślinność, że mamy tutaj gdzieś wodę, tam gdzieś lawa, a tych roślin jest naprawdę bardzo dużo, więc nie jest pusto, jest na co patrzeć. Zostajemy w klimacie dżungli, ponieważ Repcak stworzył scenę z sezonu szesnastego, kiedy to Harumi i Lloyd utknęli w tych ruchomych piaskach. Fajnie, że, że są tak wsadzeni tam, a z tyłu za nimi czai się krokodyl. No, tego nie mieliśmy w sezonie szesnastym, ale pokazuje to, jak ta dżungla jest po prostu niebezpieczna. Świetna budowla. Raven King jest też jednym z moich faworytów i myślę, że to jest zestaw, który idealnie nadaje się do jakiejś serii Ideas, coś w tym stylu, ponieważ mamy taką górkę z tym charakterystycznym, nie wiem jak to się nazywa, <laughs> ale takim japońskim czymś. I na górze siedzi sobie Kai, który medytuje, bardzo fajna sztuczka z tymi nogami, ale możemy też oczywiście Kaja zastąpić bronią, a wtedy on będzie mógł po prostu walczyć ze szkieletami. Świetnie wygląda ten teren, bardzo naturalnie, bardzo ładna budowla. Ono Jochemka stworzył Jakieś sceny walki. Tu gdzieś mamy Harumi, tu gdzieś mamy Ninja, nawet podwójnie jest Kai, jest Zane w smoczym stroju, a w środku w więzieniu zamknięty Jay. Michał zbudował wejście do jaskini, wejście do jaskini sekretu. Stworzył on swoje własne stroje dla, dla naszych ninja po to, żeby po prostu wykorzystać je potem w, w zestawie, który pochodziłby z nowego sezonu. W sensie jakiegoś wymyślonego, nie? Bo o nowym Ninjago na razie nie wiemy nic więcej. Michał stworzył e, budowlę Ash kontra Kai, czyli sezon czwarty. Mateusz zbudował tutaj taką świątynię. Ja nazwałbym to świątynią cesarską, w sensie to, co widzieliśmy w sezonie ósmym. Nie podpisał on tej swojej budowli, ale wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Do tego wysłał też drugie zdjęcie, które przedstawia tutaj jakiś trening ninja i zostali oni po prostu zaatakowani przez kryształowych wojowników. Mega mi się to wszystko podoba. Lubię ten styl budowania, zwłaszcza ta, ta świątynia. No, tu jest mnóstwo detali, mnóstwo szczegółów i chciałbym zobaczyć, czy tam w środku coś jest, tam gdzie Jay wychodzi, czy tam, czy tam faktycznie coś jest w środku, czy po prostu jest to pusta budowla. Ale tak czy siak wygląda to naprawdę mega, mega dobrze. Mariusz zaś stworzył dżunglę wyspiarzy. Oni próbują tutaj walczyć z naszymi ninja, wiecie, atakują ich, to pewnie są te sceny gdzieś tam po przybyciu. Jest ta fajna palma taka, jest tutaj mnóstwo jakichś kości, jakiegoś innego bałaganu. Naprawdę bardzo podoba mi się to, jak wypchana szczegółami jest ta budowla. Dawid stworzył zaś coś uniwersalnego, czyli taką podstawkę na minifigurki z Ninjago. Tutaj akurat umieścił mistrza Wu, no bo on tam pasuje do tych bambusów, tak jak to było w filmie, ale bardzo ładnie ta podstawka się prezentuje i myślę, że nadałaby się tak naprawdę do e, także wielu innych minifigurek z Ninjago. Krzysiek zbudował złomowisko rodziców Jaya. I tu się dzieje naprawdę bardzo dużo, ale on zbudował dom Zejna. Jak więc widzicie, wyprowadza się on z klasztoru, dorosnął i postanowił e, kupić swoje własne mieszkanie. Listek zbudował nowe miasto Ouroboros. To nie jest jedyne miasto Ouroboros, bo ktoś jeszcze też wysłał. W każdym razie tu mamy potężne mury, z tyłu jakaś wieża, tu nawet <laughs> dinozaura ujeżdżają, a w środku mnóstwo wężonów, pewnie jakieś tam wymiany są, albo nawet walki. To może rzućmy okiem od razu na to drugie Ouroboros, ono pochodzi od Jasieczka i w tym Ouroboros oczywiście jest nasz mistrz Chen, no bo on pasuje do całego tego klimatu, bo on sam chciał się stać wężonem. Tu widzimy nawet jakieś sceny walki, gdzie lecą jakieś jaszczury na niebie i po prostu wężonowie strzelają do nich z armat. Świetnie wygląda ta potężna proca, naprawdę. Mua. W środku też jakiś powóz, na którym też ciągną jakiegoś gada. Oni cały czas tam jakieś gady próbują opanować. Naprawdę kawał dobrej budowli. A tutaj od Mariusza mamy lawowy pojazd Kola. Całkiem duże koła, w sensie ogólnie cały ten kokpit, cały ten pojazd jest po prostu duży. Bardzo podoba mi się ten ogień z tyłu, to, to takie zakończenie typowo wyścigowe, takie bym powiedział. A Marek zrobił podwodnego moca, który jest a piękny. W sensie popatrzcie, tam z tyłu są bąbelki, tam z tyłu są rybki. Ten nasz wężon, który płynie sobie, znaczy wężon, przepraszam, merlopianin, płynie sobie i pod jego stópkami widzimy bąbelki, na jego rękach widzimy taką falę od wody.
Yy, więc faktycznie widać, że on płynie. Naprawdę kawał dobrej roboty. To jest mała budowla, ale bardzo urocza. A Marcin stworzył walkę z Moro, yy, sezon piąty. Mango zrobił zaś coś innego. Nie zbudował on swoich własnych zestawów, tylko przerobił na wersje halloweenowe. Yy, tak wygląda zestaw w dzień, a tak wygląda po zmroku. I to samo zrobił z Wyspą Strażników. Całkiem przyjemnie to wygląda, brakuje mi tam tylko jeszcze jednego: duchów. Duchów ninja. Max przerobił zaś smoka Nii na mecha. I bardzo <laughs> podoba mi się wykorzystanie tej głowy smoka na nogach. Jestem ciekaw, czy on po prostu... Znaczy tam się pojawiają chyba jakieś inne elementy, bo tam widzę coś czerwonego. Ale chyba większość klocków to są po prostu klocki ze smoka, także jak widzicie, nawet z gotowych zestawów Lego da się po prostu zbudować też coś innego. Maciek zbudował walkę w kryształowym pałacu i to, co najbardziej przykuwa moją uwagę, to z tyłu perła przeznaczenia z mistrzem Wu. Łyżeczka Lego Animations zrobił to samo co Neft, czyli wstawił zestaw swój na pudełko Lego i dzięki temu możemy zobaczyć, jak to by się prezentowało jako gotowy produkt. Ten smok mega mi się podoba, bo to nie jest coś po prostu z zestawu, tylko stworzone na własną rękę. A jak już w temacie smoków jesteśmy, to Hubert stworzył smoka ziemi. Szkoda, że przesłał tylko takie zdjęcie od tyłu, bo z chęcią zobaczyłbym, jak tam dokładniej wygląda jego twarz. Twarz. Smoki mają twarz? A to motocykl Kaja od Franka. Dorys zbudował scenę z drugiego sezonu. Wspomnienia wracają. A Dominik stworzył coś, co idealnie nadaje się według mnie na taki malutki zestaw, może za stówkę, czyli obóz kamiennych wojowników z sezonu drugiego. Maciek stworzył świątynię złotych broni kreacji i świątynia sama w sobie jest naprawdę fajna. Mamy też fajny ścigacz, ale spójrzcie, ile on figurek tam naładował. Wow! Jan Marcin stworzył katapultę kamiennych wojowników. Gigantyczna konstrukcja, w sensie gigantyczne koła ma i tak wygląda naprawdę potężnie, nie do rozwalenia. Ciekawe, jak daleko to strzela. Kacper zbudował zaś bazę do naprawiania pojazdów dla ninja, a Maciek stworzył scenę z sezonu jedenastego, gdzie Lloyd przyszedł walczyć z Zane'em. Samurai X i baza naszych ninja. Mega podoba mi się ten stojak na złote bronie oraz y, sam ten kokpit, gdzie tam mamy krzesełko i monitory. I jest to budowla stworzona przez Dawida. Wiecie co? Została chyba nam już tylko ostatnia budowla, czyli połączenie y, Samuraja Jacka z Ninjago. I teraz będziemy przechodzili do konstrukcji normalnych, czyli już nie ninjagowych. I tak oto Bliss stworzył fabrykę śliny. Chyba najdziwniejsza budowla w całym dzisiejszym odcinku. Bludini Max zbudował ucztę w wiosce orków. Bardzo podoba mi się ilość szczegółów i to, jak tam jest tłoczno. No w końcu to uczta. Daniel stworzył zaś taki swój pojazd gąsienicowy, kloc Lego zniszczoną świątynię Jedi, a latający Bizon Appa coś z Minecrafta. Bardzo podoba mi się ten domek, tylko tam obok chodzi creeper, więc zaraz może być po domku. mister Olek zaś podesłał trzy konstrukcje. Mamy jakiś mały pojazd, jakiegoś niewielkiego mecha i taki wóz agentów. On mi się najbardziej podoba z tych wszystkich trzech budowli. A Zbigniew stworzył bezdomnego, znaczy ma dom. To goście na bezludnej wyspie. Yy, tak.
Słuchajcie, to już koniec. To wszystkie wasze budowle, które wybrałem do tego odcinka. Jeśli ktoś z was się na filmie nie pojawił, to przepraszam. Możecie wysłać swoje konstrukcje raz jeszcze na maila pudikontakt małpa gmail kropka com i w następnej części, która będzie nie wiem kiedy, ale na pewno będzie, wtedy z pewnością obejrzę wasze konstrukcje. Także co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, a jeśli tak, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Możecie także wbić na Instagrama, Facebooka i TikToka. Linki w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia.